Witam na plantacji demo firmy Agro-Sieć w Siemoniu na poletkach z odmianami rzepaku. Dzisiaj chciałem zaprezentować Państwu naszą wybitną odmianę hybrydową, którą już mieliśmy w ofercie w sezonie dwa tysiące dziewiętnastym i którą na pewno będziemy Państwu polecać w sezonie dwa tysiące dwudziestym. Rzepak hybrydowy Artemis hodowli, hodowli L G. Wybitna odmiana, bardzo mrozoodporna, o bardzo wysokiej mrozoodporności, odporna na wirusa żółtej mozaiki rzepy, bardzo dobrze krzewiąca się, o bardzo silnym pokroju, polecana też do siewów bezorkowych. Tutaj mamy przykład naprawdę rośliny. No niestety nie, nie dało rady się wyrwać. Raz, że susza, dwa, że, że te korzenie są bardzo potężne, ale raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, dwanaście, dwanaście rozgałęzień, proszę Państwa, na tej roślinie. Jeśli tylko starczy jej wody, yy, można sobie wyobrazić, jaki yy, ta roślina może zbudować yy, plon. Naprawdę rzepak z bardzo dużym potencjałem. Yy, w związku i z tym, i jeśli chodzi o ten bardzo silny pokrój, yy, musimy zwracać uwagę na to, żeby nie sa-, nie siać jej w zbyt dużej obsadzie. Tutaj przy dobrych warunkach pogodowych możemy się nawet pokusić o trzydzieści sztuk na metrze kwadratowym i w spokojności ten rzepak sobie poradzi. Co też bardzo ciekawe, <clears throat> z takich już praktycznych obserwacji, wiele odmian ma duże problemy z racji tych przymrozków, które w tej chwili mieliśmy w ostatnich dniach. Zrzucały kwiaty, przemarzały pąki. Tutaj nic takiego nie obserwujemy. Nie ma też zbyt silnej deformacji górnej części łodygi, co, co spotyka się w wielu innych odmianach. No niestety popękanie łodygi jest, ale to praktycznie nie ma chyba w tym roku plantacji, gdzie takie rzeczy się nie zdarzają, ale pamiętajmy, że to popękanie łodygi nie jest związane tylko i wyłącznie z mrozem, ale też z taką intensywnością wzrostu rzepaku w bardzo krótkim okresie czasu. Co jeszcze można powiedzieć o tej odmianie?
Ten intensywny wzrost jesienny jest, jest bardzo, bardzo mocny, bardzo pożądaną cechą, dlatego nadaje się też do trochę opóźnionych siewów, ale też nie ma takiej tendencji wybijania w pęd jesienią, więc, więc mimo, że, że tworzy bardzo silną rozetę, ten pęd główny gdzieś tam nam nie ucieka. Jak widać, jest to taka odmiana, jeśli chodzi o termin kwitnienia i termin dojrzewania również z tych, z tego segmentu średniego. Że naprawdę bardzo, bardzo dobra, bardzo nowa, ciekawa odmiana rzepaku z bardzo silnym potencjałem, bardzo wielkim potencjałem plonowania.